Rafał, pierwsze przygody już tutaj w Siennej.
No ktoś musi być pierwszy i otworzyć, że tak powiem, tutaj ten wór z tymi wszystkimi ekscesami. No u nas niestety no nie schamowało się, ale ogarnęliśmy temat.
Powiedz mi, kolejne rundy GSMP, tym razem w Siennej, na najkrótszej trasie, ale też takiej bardzo specyficznej, bo jest i szybka, i techniczna.
Znaczy tak, trasa jest szybka, techniczna, z masakrycznie złym asfaltem, podbija, szczególnie tutaj na tym mostku. Jestem tutaj pierwszy raz, no więc tak na początku miało być delikatnie, ale to nie da się, po prostu się nie da. No człowiek za każdym razem chce jechać jeszcze szybciej, no i się nie schamowało.
Na pewno będziesz walczył podczas tych zawodów w klasie.
Tak, będę się starał jechać jak najlepiej, że tak powiem, z taką bardziej zimną głową i starać się to jechać torem niż bardzo szybko.
Powiedz mi, do końca sezonu pozostały 4 wyścigi. Trzeba je wszystkie zaliczyć, no i będzie można świętować już niedługo.
No jeszcze została nam po Siennej Korczyna, więc no trzeba jechać wszystko w tym roku, taki był plan, a w przyszłym roku zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Rafał, wczoraj nawet całkiem niezły wynik tutaj w Siennej.
Wiesz co, no tak podsumowanie wczorajszego dnia to tak wszystko na przekór, że tak powiem. No ja to mogę skwitować dwoma słowami, no mówi do przodu, a w bok pokazuje, no i tak to właśnie wczoraj było, no. Udało się coś tam jeszcze ugrać, no miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej.
No właśnie, wczorajszy dzień już za nami, zapominamy o nim, a teraz jesteśmy po dwóch podjazdach treningowych, powiedz mi, jest szybciej?
Ale jest szybciej, poprawiłem tam parę błędów, które wczoraj robiłem.
Jest jeszcze parę zakrętów, 2-3 do poprawienia, które jak wystarczy mi odwagi, poprawię na pewno. No drugi podjazd zostałem shamowany niestety przez Jurka Gołębiowskiego, bo miał awarię, także i tak czasowo dobrze, było 1:48.
Super kibice tutaj w Siennej, z tego co słyszałem.
Oj, kibice fajni, przybiłem piątki, no naprawdę, no impreza jest super tutaj, jeżeli chodzi o kibiców. Organizacja też w miarę idzie, wszystko idzie na bieżąco, także jest fajnie, bardzo udany weekend.
Przed nami już za nieco ponad miesiąc finał GSMP 2013 w Korczynie. Na pewno będziesz chciał się tam postarać i powalczyć o jak najwyższe miejsce na koniec sezonu.
No będę się starał utrzymać może to, co mam do tej pory, bo już mamy za dużą przewagę nade mną ma Piotr Ostrowski, także raczej za wysokie progi jeszcze jak na ten sezon dla mnie.
Już Jurka Gołębiowskiego, to wręczmy mu jeszcze nagrodę w klasie HSZ 2000+ za zwycięstwo w tej 2000+. Jurek Gołębiewski najszybszy w klasie HSZ 2000+. I jeszcze, drodzy Państwo,